A nie trzeba by tu uporządkować troszkę, słuchajcie, te czerwone worki, walizeczki, to wszystko bierzecie, tak? Kontakt z Nową Hutą nie jest pierwszy. Ja występowałem tutaj kilkakrotnie, ale nigdy w takim miejscu. Przyznam szczerze, że bardzo rzadko występuję w sakralnych miejscach, więc nie czuję się najlepiej. I mimo że praktykującym jestem katolikiem, to wolę jednak stać przodem niż tyłem do ołtarza. No ale będę musiał się skupić, jakoś pomyśleć tak, że jest to miejsce, które jest związane z pewną tradycją i że występują to artyści.
A kto ciebie, ty wierzbino, wychował? A kto twoje fujareczki czarował? Wychowywał mnie mój rodzic ciemny las, kędy stoję w chłodnej rosie aż po pas.
Wiosenny koncert z cyklu Nowa Huta Dlaczego Nie? Został zadedykowany hospicjum Świętego Łazarza w Nowej Hucie i cały koncert został włączony też w program obchodów akcji Pola Nadziei. Warto podkreślić, że Pola Nadziei w tym roku obchodzą swój dziesiąty już jubileusz. Nieprzypadkowo też zaprosiliśmy pana Michała Bajora do kościoła Arka Pana, a to dlatego, że ruch hospicyjny ma swój początek właśnie w tym kościele.
Latał ci on wieczornymi nockami nad sennymi wioski naszej chatami. W ciemnej strudze maczał skrzydła jako ptak i roztulał dzikie głogi polny mak. Tęskność, smutek, łzy sieroce, jak biały tuman z łąki za nim ślady leci. Wiatr gałązki moje gibkie całował, całował, na fujarki je urzekał, czarował.